Yo, siema, hej, cześć, witajcie. Tutaj Edi, a w dzisiejszym odcinku chcę wam opowiedzieć o rzeczach, których nienawidziłem w moim poprzednim życiu, kiedy jeszcze byłem kobietą. Przygotowałem kilka podpunktów, które zamierzam rozwinąć. Jednym z moich najgorszych wspomnień z okresu dzieciństwa jest moja pierwsza komunia. Pamiętam, że musiałem wtedy razem z innymi dziewczynkami założyć białe sukienki, wystroić się i udawać grzeczną dziewczynkę. Nienawidziłem tego. Po pierwsze, było to dla mnie sztuczne, po drugie, no wiadomo, nie czułem się komfortowo. Już wtedy wiedziałem, że jestem bardziej chłopcem niż dziewczynką. No i no, nie była to dla mnie za fajna sytuacja. Druga sprawa, która tak naprawdę ciągnie się nawet do teraz. No, widzicie to na TikToku. Jesteś dziwny, jesteś wariatem i jesteś dziwakiem. Ja tak miałem całe dzieciństwo. Całą szkołę. Wyzwiska na korytarzach, na lekcjach, dziwne teksty w moim kierunku. Nazywanie mnie babochłopem, dziewczynochłopakiem, różne takie dziwne, wymyślne epitety. No wiadomo, było to obraźliwe, uciążliwe. Dlatego też pewnie boję się kontaktów z ludźmi. Nie lubię ludzi i nie lubię. Dlatego też nie za bardzo mówiłem lubić na temat mojego prawdziwego ja. <coughs> Voice crack. Dlatego tak nie lubiałem mówić na temat mojego prawdziwego ja. Zmieniło się to dopiero tak naprawdę rok temu, kiedy no, potrzeba zaistniała. I tak naprawdę wtedy otworzyłem się na świat. Trzecią sprawę zrozumieją kobiety na pewno. Kiedy macie te dni, kiedy rozwala was wszystko od środka. Czujecie tam na dole ucisk, skurcze, wszystko kurwa co najgorsze. I macie ochotę rozpierdolić cały świat, wszystko dookoła i nie wiecie z jakiego powodu. Bo rozpala was irracjonalny gniew. Jak ja siebie nienawidziłem wtedy. Jak ja siebie wtedy nienawidziłem. Znaczy nie tylko siebie, wtedy nienawidziłem wszystkich, wszystkich i wszystkiego. Powiedzcie się może na ten temat, jak u was przebiegają te sprawy. Kolejna rzecz, której nienawidziłem, to to, że głównie rodzina, ale też znajomi głównie mojego rodzeństwa, czekali, kiedy to będę mieć chłopaka, kiedy to wydorośleję, kiedy to zostanę śliczną kobietą, kiedy to kurwa brzydkie jak małe kaczątko zmieni się w pięknego łabędzia. No i co, chyba wyprzystojniałem.
No, tak, nienawidziłem podgadywania, że z takim wyglądem to ja nie znajdę chłopaka. I kiedyś powiedziałem o mojej orientacji, nie będę się tutaj powtarzać, ale wiecie, że niekoniecznie muszę mieć chłopaka. Wtedy tak naprawdę chłopcy pociągali mnie, ale tylko dlatego, że chciałem wyglądać jak oni. Może dlatego czasami powiedziałem, że o tym mi się podoba, o tym mi się podoba. Ale to nie chodziło o zainteresowanie w kontekście, że chciałbym być z nim, nie? Tylko chciałbym być nim. O. Dokładnie. Moja rodzina i też znajomi podejmowali wiele prób zmienienia mnie. W sensie, żebym zmienił styl ubierania, zmienił sposób bycia, sposób mówienia, żebym był grzeczniejszy, bardziej kobiecy, śliczniejszy, atrakcyjniejszy, <laughs> Jezus. No, żebym przestał być chłopczycą, tylko zaczął być normalną dziewczyną. I żeby było śmieszniej, niektórzy robią to nawet do teraz. Ale na szczęście okazało się, że nie będę chłopciarą, <laughs> tylko że będę kurwa mężczyzną po prostu. Nienawidziłem też określeń takich nacechowanych, że tak powiem, kobieco, znaczy nacechowanych. Jak ktoś powie do ciebie, ej kobieto, ej dziewczyno, hej laska, ej to jest piękna, no to wiadomo, że zwracasz się w ten sposób raczej do kobiety, nie? Czasami też zwracano się tak do mnie, nawet moja babcia teraz potrafi powiedzieć do mnie dead name'em, potrafi powiedzieć do mnie wnuczka, nie? Nienawidzę czegoś takiego. Pamiętam, jaką ja odczułem ulgę, kiedy wyautowałem się w pracy, jak powiedziałem mojemu przyjacielowi. W sumie tak naprawdę wtedy się tak zaprzyjaźniliśmy, bo zauważyłem, że zaakceptował mnie i już tak naprawdę, że tak powiem, firma była dla mnie taką bezpieczną strefą, gdzie mogłem już wtedy być sobą bardziej niż w domu. Tak naprawdę wtedy zacząłem na co dzień używać zaimków on, jego. Wyobraźcie sobie, że teraz mówią do mnie stary ziomek, chłopie. Nie wiem, czy też tak macie, czy mieliście tak, że oczekiwano od was, jeśli jesteście dziewczyną, to oczekiwano, że będziecie grzeczni. Nie będziecie kurwa przeklinać. Że będziecie się uśmiechać ciągle i to najlepiej tak sztucznie, żeby nie było po was widać żadnych smutków. Żebyście uchodziły za atrakcyjne, za piękne, za mądre. Pamiętajcie, nie można pierdzieć w towarzystwie. Kobietom nie przystoi. Nienawidziłem czegoś takiego, ja całe dzieciństwo, znaczy wiadomo, dokuczali mi, to ja też czasami zrobiłem głupotę. Znaczy, to nie była głupota, ja po prostu lubiłem się bić. Okej, i to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że takie filmy wam się spodobają.